Konferencja dwudniowa na temat hodowli owadów na cele paszowe i żywieniowe. Jest to pierwsza konferencja tego typu w Polsce. Przyjechało dużo więcej niż się spodziewałem. Mamy ponad 200 osób. Przyjechali w zasadzie z każdego miejsca w Polsce, można powiedzieć. Jest duża grupa przedstawicieli lekarzy weterynarii, powiedzmy z inspekcji różnych poziomów, ale są hodowcy, są potencjalni hodowcy, są pracownicy naukowi różnych uniwersytetów. Także jest towarzystwo, że tak powiem, bardzo mieszane, ale wszystkich łączy zainteresowanie hodowlą owadów, czy wykorzystanie owadów w przyszłości, czy już nawet w tej chwili na cele paszowe przede wszystkim, ale również jest już mowa o powiedzmy wykorzystaniu celach żywieniowych.
Niedawno, w roku 2022, przekroczyliśmy już praktycznie 8 miliardów ludzi. Pojemność naszej ziemi niestety nie jest nieskończona. Kurczy się nam powierzchnia, którą możemy przeznaczać pod chociażby uprawę czy hodowlę i w związku z tym każda nowa alternatywa, która miałaby suplementować naszą dietę w kontekście białka, związków mineralnych czy witamin, jest absolutnie wskazana, by ją rozpatrywać dzisiaj, by o niej debatować i by wtedy, kiedy taka suplementacja jest bezpieczna, włączać ją do naszego codziennego życia. I owady z całą pewnością z punktu widzenia grupy, która stanowi takie potencjalne źródło białka właśnie, powinny być przez nas brane pod uwagę. Tym bardziej, że w wielu przecież miejscach na świecie, mówię o na przykład krajach azjatyckich, Afryce, Ameryce Środkowej, ale także Ameryce Południowej czy Polinezji, owady były i są zjadane jako jedno z podstawowych dań po prostu.
Ta konferencja jakby no jest jednym z elementów takiego pierwszego uświadomienia w skali kraju. Pod tym względem jesteśmy trochę zapóźnieni w porównaniu z innymi krajami europejskimi, bo jest wiele projektów, które są kierowane na przykład do przedszkolaków, do szkół, do młodzieży, która nie ma problemu z tego typu, powiedzmy, zjadaniem na przykład jakichś owadów takich czy innych. Natomiast w tej chwili jest to wykorzystywane przede wszystkim jako dodatki do pasz dla zwierząt gospodarskich, dla zwierząt towarzyszących, dla akwakultury, także tu w tym kierunku.